W poniedziałek dwudziestego trzeciego listopada rozpoczyna się jeden z ostatnich większych remontów na ulicach Krakowa, ulica Stella-Sawickiego od Jana Pawła w kierunku Bora Komorowskiego, jezdnia prawa, czyli ta od strony osiedla Avia. Prace będą trwały dwa tygodnie. W czasie ich realizacji przejazd tą jezdnią będzie utrudniony. Zwłaszcza w pierwszym tygodniu trzeba zwracać uwagę na oznakowanie, ponieważ każdego dnia organizacja ruchu będzie nieco inna. Najwięcej utrudnień w pierwszym dniu, ponieważ wtedy utrudniony będzie zjazd z łącznicy z Jana Pawła drugiego na Stella-Sawickiego. W kolejnych dniach utrudnienia będą dotyczyły wjazdu na Nawrotkę czy wyjazdu z osiedli położonych przy tej jezdni. Objazdy kierowane są prawą stroną remontowanej ulicy, czyli na przykład rejon Ronda Lewandowskiej. Zachęcamy, by zwracać szczególną uwagę, kiedy jesteśmy w tym rejonie miasta, ponieważ trzeba liczyć się z tym, że będą kierowcy, którzy mogą być zaskoczeni i mogą wykonywać nieprzewidziane manewry, więc tutaj trzeba zachować szczególną ostrożność. A jeżeli ktoś może obrać inną trasę, to najlepiej przez następne dwa tygodnie z tej prawej jezdni Stella-Sawickiego między Jana Pawła a Bora Komorowskiego nie korzystać.